Co jest grane? Gdzie ja jestem? Co to jest za miejsce? Wbiłem po takim długim czasie do Minecrafta i nie wiem, co się... Że nic tu nie ma. Jak tu nic nie ma? Jak... O, czemu ja mam w ogóle diamentowe coś? No, to jest enchantowane nawet. Aha. O, ale dziwne. Dobra, ale musimy to sprawdzić. Ogólnie to sprawdźmy te skrzynki tu. Pyk. Tu nic nie ma. To zniszczmy je. Bo tam jest... Bo to jest napisane, że nic... Że nic tu nie ma, tak? Zobaczymy. Czy tu nic nie ma? <laughs> No ta, wiadomo. Nie jestem głupi, żeby się nabrać na to. Nie jestem taki głupi. Dobra, otwieramy to coś. Co tu się dzieje? Dobra widzowie, ja jakoś najlepszy w parkurach niestety nie jestem, ale kiedyś byłem dobry. Pyk. Trzeba pomału. O nie, co tam? Czy... Aj, dobra, udało się. Tu mam zejść chyba, spadnij. Jak mam spadnąć? Prawie spadłem. Pyk. Gdzie mam spadnąć? Może tam. <gasps> Tam jest coś. A! Co?